Witajcie, ja jestem Kuba, a to jest W W E Backstage przed dzisiejszą galą Pay-Per-View, czyli Extreme Rules dwa tysiące szesnaście. Z roku na rok federacja mówi, że to najekstremalniejszy, najbardziej hardkorowy wieczór w roku, ale pytanie brzmi, czy na pewno w tym roku WrestleMania była naprawdę brutalna. Skok z klatki Hell in a Cell prosto w stół komentatorski Shane'a McMahona, brutalne starcie Lesnara z Ambrose'em, no trudno będzie to pobić, aczkolwiek mamy aż pięć stypulacji, e, w walkach na tej gali, które mogą naprawdę przynieść wiele emocji, wiele emocji fanom i cóż, sprawią, że fani W W E zapamiętają tą galę jako coś naprawdę ekstremalnego. Więc dobrze, w karcie mamy łącznie, tutaj tak patrzę, osiem walk, z czego jeden, y, pojedynek to jest kick-off match i od tego właśnie zaczniemy sobie omawianie karty Extreme Rules dwa tysiące szesnaście. Mianowicie tak, gala gości w Newark, New Jersey i mam nadzieję, że publiczność dopisze. Dobra, jedziemy, kick-off match, pierwsza walka, Baron Corbin kontra Dolph Ziggler, no D Q match, czyli walka bez żadnych dyskwalifikacji. Bardzo podoba mi się to, że zwycięzca tegorocznego, e, Andre the Giant Memorial Battle Royale, trzeciej edycji tej niesamowitej walki, mm, od razu ma rywalizację z kimś, kto jest doskonale znany w świecie W W E. E, Jego rywalizacja z Dolphem Zigglerem opiera się między innymi na tym, że on niszczy Zigglera i, i udowadnia z chwili na chwilę wyższość nad tym zawodnikiem. Ale mimo wszystko to Ziggler, e, w ich ostatniej ważnej walce na pay-per-view w kick-offie Payback, e, trzy tygodnie temu pokonał go przez szybkie przypięcie. No cóż, y, pamiętamy te niesamowite End of Days poza ringiem, kiedy to, e, Corbin Zigglera poczęstował w swoim debiucie na pierwszym Raw po WrestleMania i od tego, e, starcia rozpoczęła się ich rywalizacja. Z pewnością w standardowym no D Q meczu zobaczymy tylko krzesło, kij do kendo oraz, ym, walkę poza ringiem. No akurat fajerwerków nie oczekuję od tego starcia, ale mam nadzieję, że wygra Baron Corbin, z pewnością Dolph Ziggler. Myślę, że W W E nigdy już nie będzie tak naprawdę, e, jednoznacznie postawiać na, stawiać na tego zawodnika. To znaczy, myślę, że W W E totalnie już nigdy nie będzie promowało Dolpha Zigglera, ponieważ, e, po tym, co widzimy i po walkach, które on zarówno wygrywa, jak i przegrywa, możemy stwierdzić jednoznacznie, Ziggler się skończył. Wielka szkoda dla jego fanów, ale co zrobić? W W E, no niestety, kiedyś, jeszcze trzy lata temu, kiedy był mistrzem świata wagi ciężkiej, mm, federacja mogła pomyśleć, ale nie. Gdzie? Lepiej wypromować Alberta Del Rio, osobę, która również obecnie nie jest zadowolona i to mówiła publicznie ze swojej pozycji w świecie W W E. Ale wracając do tego starcia, liczę na to, że Ziggler przegra, ponieważ Baron Corbin to zawodnik, Baron Corbin to zawodnik, którego ja lubię, taki samotny wilk, bardzo imponuje mi jego styl walki, e, i ogólnie styl bycia.
Jako zawodnik mało mówi na mikrofonie, dużo robi. To jest postawa godna, kto wie, być może nawet przyszłego jakiegoś czempiona, ale pytanie brzmi, czy W W E World Heavyweight Championa czas zrobić swoje. Przechodzimy w tym momencie do głównej karty, co my tutaj mamy, a niech będzie pierwsza walka United States Championship Match Rusev kontra Kalisto. Rusev wygrał ten Battle Royale i tym samym znowu może zdobyć Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. Kalisto trzyma ten tytuł od gali Royal Rumble nieprzerwanie, broniąc go na każdej gali. W tym przypadku ostatnio widzieliśmy, że Kalisto pokonał Rybacka w kick-offie Payback oraz w kick-offie WrestleMania. Również miał rywalizację z Albertem Del Rio, którą wygrał. Myślę, że to jest odpowiedni moment, aby kolejną tak naprawdę ofiarę Kalisto dorzucił do swojej listy. Mianowicie Rusev, ja go nigdy nie lubiałem i mimo wszystko pod tym, jak jeszcze związał się ponownie w telewizji z Laną, myślę, że akurat y, nie powinien wygrać tej walki. Jeżeli W W E chce, aby kiedyś Kalisto zastąpił Reya Mysterio, wygrana w chytry sposób, y, w taki sprytny z Rusevem byłoby to naprawdę czymś niezwykłym. Jest to standardowa walka, myślę, że Rusev nie zdobędzie Mistrzostwa Stanów Zjednoczonych ponownie w swojej karierze, gdyż pamiętamy, rok temu był tym mistrzem, prowadził zaciętą rywalizację z Johnem Ceną, ale jak dla mnie, jeżeli Rusev chce być jakimkolwiek mistrzem, być może mistrzostwo interkontynentalne lepiej by tym razem pasowało na jego talię niż ponownie Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych. Mój głos leci na Kalisto. Kolejna walka, tym samym mamy tutaj bardzo ciekawy pojedynek, Tornado Tag Team Match, Luke Gallows i Karl Anderson, czyli Bullet Club kontra Jey oraz Jimmy The Usos. Zarówno na galach Raw, jak i SmackDown ta dwójka, a właściwie ta czwórka, uwaga, walczyła ze sobą. Gallows i Anderson podczas swojego debiutu zaatakowali braci Uso, a tydzień lub dwa tygodnie później, tak, dwa tygodnie później po ataku na Romana Reignsa ich pokonali. Następnie Usosi pokonali przy pomocy swojego kuzyna Reignsa i nieuwagi A J Stylesa ponownie Andersona i Gallowsa, ale w tym przypadku, jeżeli W W E naprawdę chce, aby Anderson i Gallows po debiucie w W W E, właściwie Gallows po powrocie, nieważne, ale wiadomo, po nowy, jeżeli chcą promować nowy tag team federacji, to według mnie porażki im zaszkodzą na pierwszych tak naprawdę już yy, inaczej. Podczas pierwszych występów w W W E, jeżeli federacja chce naprawdę kogoś promować, ta osoba nie może przegrać. Yy, w tym tag teamie jest dosłownie tak samo. The Usos są nudni, nic z nimi się nie dzieje, ciągle to samo, ciągle są to face'owie rozbawiający publiczność, aczkolwiek mi bracia Uso również do gustu nigdy nie przypadli, no kiedy byli mistrzami tag team bardzo mi się to spodobało, ale później już było to takie na siłę naciągane. W tym akurat starciu jestem za Gallowsem oraz Andersonem i niech zniszczą w odpowiednim stylu yy, braci Uso. Dawno Tornado meczu nie widzieliśmy, nie ma zmian, każdy walczy z każdym i tym samym Anderson i Gallows niech mkną w górę, a i tak pewnie całą czwórkę zobaczymy interweniujących zawodników w walce wieczoru, czyli starciu pomiędzy Reignsem oraz właśnie A J-em Stylesem. Yy, kolejna walka, co dalej? <clears throat> Przepraszam za mój kaszel, ale przeziębienie robi swoje. Dobra, kolejny tag team match. New Day kontra Vaudevillains. Czy jakoś tak się czyta ich nazwę? Vaudevillains, Vaudevillains, jakoś tak. Czyli Simon Gotch oraz Aiden English kontra z pewnością Big E oraz Kofi Kingston, a Xavier Woods będzie obok ringu. Mistrzostwa tag team na szali. Pamiętamy sytuację z kontuzjowanym Enzo Amore oraz e, rozwalającym dwa tygodnie temu na SmackDown ich um, Big Cassem Colinem Cassidym. Wiecie co, według mnie trochę taki styl, wiadomo, nie ma to na celu obrażać ich, jednak przez większość osób, a przynajmniej garstkę osób, niech wam będzie, są nazywani y, Vaudevillains jako wieśniacy. Według mnie akurat nie ma w tym nic złego, ponieważ nie ma być to obraza ani nic związane z tym. Prezentują styl dziewiętnastego wieku, jakby był rok tysiąc osiemset któryś lub początek e, tak naprawdę e, t-, załóżmy dwudziestego wieku. Fajnie, że taki gimmick również jest, ale New Day według mnie są absolutnymi zwycięzcami w tej walce. Trzymają te tytuły od SummerSlam i nie chcę, aby szybko je stracili. Kolejna walka, Intercontinental Champion The Miz kontra Kevin Owens kontra Sami Zayn kontra Cesaro, Fatal four way Match o ten właśnie tytuł. Wszyscy zawodnicy, których widzimy w tej walce i którzy już za kilka godzin będą walczyć o mistrzostwo interkontynentalne, mają ze sobą na pieńku. Pamiętamy, że dużo razy yy, Miz łączył siły z Kevinem Owensem, aby zawalczyć z Cesaro i Samim Zaynem. Również dużo razy Zayn walczył z Cesaro, Owens yy, również z Cesaro lub yy, choćby Zaynem. Aczkolwiek teraz czas na Fatal four way Match, czyli walkę, w której to wszystko się wyjaśni. Nie ma dyskwalifikacji, ale pewnie oprócz kilku spotów poza ringiem nie zostanie w tej dynamicznej walce, czyli bardzo szybkiej, e, wykorzystane. Raczej nie będą jakieś przedmioty, może stół komentatorski się rozwali, ale to raczej zarezerwują na main event. E, dobra, najgorsza opcja z możliwych. The Miz obrania swój tytuł, ponieważ gdyby Miz obronił swój tytuł, to zrobiłby to na pewno w jakiś nieczysty sposób. Albo Maryse by mu pomogła w tym, albo wiadomo, załóżmy taki scenariusz, Sami Zayn wygrywa, a inaczej. Wszyscy myślą, że Sami Zayn wygra. E, Kevin Owens e, inkasuje, załóżmy, Neutralizer od Cesaro. Następnie Cesaro inkasuje potężny Helluva Kick od Samiego Zayna. Miz szybko wraca do ringu, pozbywa się z ringu, wyrzucając Samiego Zayna i tym samym przypina Cesaro, czyli obitego zawodnika przez pozostałych członków przed chwilą. Skorzystał Chytrus z szansy i tą walkę wygrywa. Najgorszy scenariusz z możliwych. Również nie chcę, żeby Kevin Owens po raz trzeci w tak krótkim czasie zdobył mistrzostwo interkontynentalne, bo wolę, aby ten tytuł trafił do kogoś, kto jeszcze nie posiadał go. Mianowicie albo Sami Zayn, albo Cesaro. Jeżeli wygra Cesaro, będzie super, jeżeli wygra Sami Zayn, będzie również świetnie. Tylko pytanie brzmi, kto wygra. Albo Sami Zayn, albo Cesaro, ale pewnie Miz obroni swój tytuł. Zayn będzie miał rywalizację z Owensem, która koniec końców będzie miała przez galę Money in the Bank Battleground na SummerSlam. A Miz nie wiem, z kim może rywalizować. Cesaro ponownie? Nie wiem, ale według mnie, jeżeli Miz zachowa ten tytuł, będzie to kolejna głupota ze strony W W E, żeby tylko wkurzyć fanów. Mój głos ląduje zarówno na Samiego Zayna, jak i Cesaro. Jeżeli wygra ktoś z tej dwójki, nie będę miał absolutnie żadnych pretensji. Teraz tak, W W E Women's Championship Match, Charlotte kontra Natalya, Submission Match. Ric Flair niestety jest, no właściwie nie ma go i tyle. Ric Flair nie może być obecny przy ringu i Shane McMahon miał naprawdę rewelacyjny pomysł. Żeby wygrać tą walkę, trzeba zmusić swoją rywalkę do poddania się, czyli albo Natalia odklepie przez Figure four Leglock, albo y, Charlotte y, wygra walkę inaczej, albo Natalia wygra starcie przez Sharpshootera. Z y, Chicago Screwjob widzieliśmy na gali Payback trzy tygodnie temu. Miejmy nadzieję, że w tym przypadku sytuacja absolutnie się nie powtórzy. Jeżeli wygra Charlotte, będzie to takie po prostu na siłę. W końcu rewolucja Div skończyła się dawno temu, a oglądanie Charlotte, która broni swego tytułu z gali pay-per-view na galę pay-per-view, również jest nudne. Natalia zasłużyła na to, aby być mistrzynią kobiet i tym samym, no, określenie Div już zostało, bo się przyzwyczaiłem, więc jak dla mnie ten tytuł powinien trafić właśnie w jej ręce, ale z pewnością tak się nie stanie, z pewnością Charlotte, tylko dlatego, że jej ojcem jest Nature Boy Ric Flair, legenda W C W, legenda W W E, legenda A W A. No cóż, ma wpływy i znajomości przy takich zawodnikach oraz ludziach jak Triple H czy też Vince McMahon, a to pozwoli mimo wszystko wynegocjować z pewnością najdłuższy reign z tytułem w dywizji kobiet, nieważne czy to był ten stary tytuł Women's, czy ten już nowy i zarazem stary tytuł Div, tylko po prostu z pewnością to da jej yy, czyli Charlotte, najdłużej panujące, mm, najdłużej panujący reign z tytułem kobiet wszechczasów. I szybko tego tytułu Charlotte nie straci. Jestem pewien, że Natalia przegra, bo W W E nie może nas czymś zaskoczyć, wiadomo, czymś wielkim. Jednak nie wyobrażam sobie sytuacji, w której to po prostu Charlotte straciłaby swój tytuł. Co wtedy Ric Flair by powiedział? Ojej, jaka wielka szkoda by była. No trudno, mój głos ląduje na Natalię, ponieważ tro-, zmiana akurat, y, wiadomo, kobiety z tytułem mistrzowskim, y, kobiet byłaby czymś naprawdę fajnym, urozmaiceniem tego, a tak to nuda, nuda, jeszcze raz nuda. Może Charlotte jest, y, jak inni twierdzą, świetną wrestlerką na mikrofonie, również, y, jest dobra, ale tutaj nie chodzi o to. Pomijmy to wszystko. Oglądanie jednej i tej samej osoby z tytułem mistrzowskim jest po prostu nudne. I tyle. Natalia musi wygrać i to jest moje ostatnie słowo. Przechodzimy w tym momencie do chyba najciekawszej walki na tej gali, mianowicie jest to Asylum Match Dean Ambrose kontra Y dwa J Chris Jericho. Stypulacja tej walki jest prosta, obaj walczą w stalowej klatce i tym samym, kiedy na tą klatkę wejdą, mogą zdjąć przedmioty takie jak gaśnica, kij do kendo, wiadro z mopem, yy, co tam jeszcze było? Krzesło? Chyba było. Była ta roślinka, yy, właśnie, yy, Deana Ambrose'a, kaftan bezpieczeństwa i inne przedmioty, które w tym pojedynku mogą przysłużyć się do zwycięstwa zarówno szaleńcowi, jak i pierwszemu w historii niekwestionowanemu mistrzowi W W E oraz byłemu dziewięciokrotnemu mistrzowi interkontynentalnemu, czyli Chrisowi Jericho. W W E miało świetny pomysł z taką stypulacją. Gdyby to był zwykły Steel Cage match, raczej niczym by się ta walka nie wyróżniała od pozostałych, a tak to proszę bardzo, nie ma walki w stalowej klatce, jest Asylum match i pytanie brzmi, czy ta stypulacja w W W E będzie pojawiać się częściej, czy może faktycznie W W E chce, aby ta stypulacja była, yy, od raz na jakiś czas używana tylko w walkach Deana Ambrose'a. Zobaczymy, co z tego wyniknie, ale chyba nigdy w życiu nie wpadłbym na tak świetny pomysł, ponieważ W W E w końcu postanowiło znaleźć i wymyślić nową stypulację i dla Deana Ambrose'a ta stypulacja jest po prostu kwintesencją jego postaci, ta stypulacja jest po prostu idealna i w takiej stypulacji myślę, że Dean Ambrose powinien wygrać, a Chris Jericho jest po to w W W E już chyba tylko obecnie, aby promować młode gwiazdy, no jak sam wielokrotnie mówił, więc wypromuj Ambrose'a ponownie, aby ten wygrał tak jak zrobił to na gali Payback. Więc liczę na to, że walka będzie ciekawa i również, y, mam nadzieję, że cóż, nie zawiodę się.
I tyle, ale czekam na tą walkę najbardziej, więc zobaczymy, jak W W E rozplanuje ten Asylum Match. Strefa bezpieczeństwa zamieni się w piekło dla Chrisa Jericho. Dobra, przechodzimy teraz do walki wieczoru. W W E World Heavyweight Championship Match Roman Reigns kontra A J Styles. Walka na zasadach ekstremalnych, Extreme Rules Match. Czyli tak, nie ma dyskwalifikacji, co zresztą wiecie, wyliczeń pozaringowych, żeby zdobyć tytuł i wygrać walkę, trzeba przypiąć lub poddać swego przeciwnika. Walka na Payback była naprawdę bardzo zacięta, wyrównana. Raz miał przewagę Styles, raz miał przewagę Reigns, aczkolwiek y, trochę wydaje mi się, że nadużywał swego Phenomenal Forearmu y, Styles i za dużo razy skakał, atakując głowę z y, Reignsa. W tym przypadku, jeżeli nie wygra, mimo wszystko tutaj A J Styles, nie zdziwię się, ponieważ liczę na dobre starcie, ale również nie chciałbym, aby w tę walkę interweniował zarówno Gallows, Anderson, jak i bracia Uso, ponieważ niech ten spór rozstrzygną między sobą Styles oraz Reigns. Niech to będzie ostatnia walka tej dwójki o tytuł, a na czas A J Stylesa jeszcze przyjdzie w przyszłości. I w końcu Styles wiemy, że ma p-, ile? trzydzieści osiem lat, czyli jest mniej więcej w wieku Johna Ceny, więc szybko powinien zdobyć Mistrzostwo Świata w ciężkiej W W E, ponieważ obecnie chyba powiem, że jest to mój ulubiony zawodnik po tym, jak C M Punk opuścił W W E, poszedł do U F C, a Daniel Bryan zakończył swoją karierę. Więc jak dla mnie sytuacja jest taka: albo A J Styles triumfuje na Extreme Rules, co bym chciał zobaczyć, ale jest to niemożliwe, ponieważ Roman Reigns ma walczyć z Johnem Ceną na gali SummerSlam, yy, i to również byłoby bardzo ciekawe, czyli z jednej strony chcemy, aby Reigns zachował tytuł, a z drugiej strony chcemy, aby A J Styles mu go odebrał. Ale z drugiej, a właściwie to z trzeciej już strony, chyba każdy fan wrestlingu chce, aby ta walka była brutalna. Mam nadzieję, że stół przynajmniej podczas, ym, tego w-, starcia pójdzie, ponieważ no jeżeli stół się nie złamie, no cóż, walka ciekawa nie będzie, no bo czym jest tak naprawdę starcie ekstremalne bez stołu? W końcu stół to jest, y, przyrząd, który w każdym według mnie powinien się pojawić i tym samym myślę, że w tym przypadku przedmiotów będzie dużo, ale na jaki koniec walki liczę? Jeżeli nie dojdzie do interwencji braci Uso, jak i Andersona i Gallowsa, czyli przyjaciół Stylesa, to Reigns po prostu ten tytuł obroni w następujący sposób. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której to Styles, y, skacze z trzeciej liny, ponieważ chce wykonać, y, Phenomenal Forearm, a następnie odsuwa się Reigns, a później wykonuje Spear. Być może Spear wykona w locie, przechwyci właśnie w takim niesamowitym stylu właśnie Reigns Stylesa i to będzie coś zdumiewającego. A tak to boję się, że Styles, y, będzie skazany na zwycięstwo, później bracia Uso interweniują i scenariusz powtórzy się z gali Payback, czego zobaczyć nie chcemy.
Kto wygra? Jestem za A J Stylesem, ale rzecz jasna, że po tak długiej drodze, po ciągłych y, tak naprawdę yy, pokrzyżowanych planach ze strony Triple H'a, Stephanie McMahon i całej dyrekcji, po bardzo długiej drodze, którą przebył na szczyt Roman Reigns, na pewno nie wcześniej niż na gali SummerSlam Reigns swojego tytułu nie straci, tym bardziej, że jest to rewanż. W, a jego przeciwnikiem jest A J Styles, czyli osoba, która doskonale wiemy, że zasługuje na ten tytuł, aczkolwiek nie w takim starciu. Styles zasługuje na zwycięstwo na samej WrestleManii. I to byłoby na tyle chyba, jeżeli chodzi o ten ym, odcinek W W E Backstage. Karta Extreme Rules prezentuje się naprawdę fajnie, w, ym, tak naprawdę w przeciwieństwie do poprzednich lat tych stypulacji mieliśmy troszkę więcej, ale nie można narzekać. Mamy No D Q match, mamy Tornado Tag Team Match, Asylum Match, Submission Match, Extreme Rules Match. Wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Wolałbym, aby Fatal four Way Match był z użyciem drabin na y, tej gali Extreme Rules, podobnie jak to było na WrestleMania, ale tam Cesaro nie walczył. Tym samym tak, moje jeszcze raz podsumowywując y, typy, to jest, y, nas-, są następujące: Baron Corbin, Kalisto, New Day, Anderson i Gallows, Ambrose, następnie Sami Zayn lub Cesaro, Natalia oraz A J Styles. Z jednej strony chcę, aby A J Styles został nowym mistrzem świata wagi ciężkiej W W E, ale z drugiej strony chcę, aby to Roman Reigns zachował swój, swój tytuł, gdzie następnie na SummerSlam zawalczy z Johnem Ceną w bardzo zaciętej walce. Dobra, piszcie, za kim jesteście, jakie wyniki gali obstawiacie, na co najbardziej czekacie, na jaką walkę najbardziej czekacie oraz czego spodziewacie się po najekstremalniejszej gali W W E w roku. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.